Kolejnym punktem będzie punkt śledziona szesnaście. Znajduje się on jeszcze na brzuchu i wyznaczamy go znowuż w stosunku do punktu śledziona piętnaście. Znajdujemy sobie punkt śledziona piętnaście, cztery cuny w bok na brzegu mięśnia prostego brzucha i trzy cuny powyżej, czyli znowu szerokość dłoni powyżej, utrzymując odległość czterech cunów od linii pośrodkowej, powinien być punkt śledziona szesnaście. Możemy również sprawdzić tą odległość, znajdując sobie punkt Renmai jedenaście, który powinien być na tej wysokości. I ten punkt najłatwiej nam zlokalizować, dzieląc odległość pomiędzy dolnym brzegiem mostka, pamiętając o tym, że tu jest wyrostek mieczykowaty, więc nie dół wyrostka mieczykowatego, tylko właśnie dolny brzeg mostka, do pępka. Tu jest osiem cunów ta odległość, dzielimy ją sobie na pół, mamy cztery cuny powyżej i cun w dół, tak, od tego punktu mamy R E N jedenaście. I na tej wysokości jest nasza odległość trzech cunów i tu się zgadza. Więc śledziona dwanaście, y, śledziona szesnaście będzie cztery cuny od punktu R E N jedenaście i powyżej punktu śledziona piętnaście. Ważne tutaj dla nas jest informacją to, że czasem u pacjentów łuk żebrowy zachodzi na ten punkt. Tutaj w tej sytuacji nie mamy bezpieczną odległość, ale gdyby się zdarzyło tak, że ten punkt będzie wypadał na łuku żebrowym, albo musimy zmienić nasze, nasz wybrany punkt, musimy zmienić pomysł na, na akupunkturę, albo nakłuwamy go poziomo, tak? No nie możemy nakłuć go pionowo, więc jakby nakłuwamy go albo wzdłuż, wzdłuż przebiegu po prostu żeber, tak? Natomiast najlepiej po prostu ominąć wtedy ten, ten punkt i wybrać inny. Kolejnym punktem będzie punkt, który zlokalizowany już jest w przestrzeni międzyżebrowej. I punkt śledziona siedemnaście, czyli to jest pierwszy, który przechodzi na linię żeber, znajduje się w piątej przestrzeni międzyżebrowej. Jak te żebra liczyć? Można to zrobić w dwojaki sposób, albo od góry, albo od dołu. Bardziej dokładnym sposobem jest liczenie od góry. Od dołu możemy spróbować w ten sposób, że pierwsza przestrzeń międzyżebrowa, którą się wpada w linii środkowo-obojczykowej, to jest siódma przestrzeń międzyżebrowa i licząc Od tego miejsca siódma, szósta, piąta, czwarta do góry wyznaczamy sobie kolejne przestrzenie, ale nie zawsze tak jest. Więc żeby upewnić się co do naszego liczenia, jak już znamy pacjenta i wiem, że tak jest, możemy sobie ułatwiać tę drogę, ale najpierw powinniśmy wyznaczyć miejsca, te, te linie, <clears throat> te linie i przestrzenie międzyżebrowe od, od góry, a robimy to w ten sposób. Znajdujemy wcięcie tutaj mostka. W pierwszej kolejności jest tak zwana rękojeść mostka, następnie trzon. W miejscu połączenia rękojeści mostka i trzonu znajduje się wyniesienie, taka guzowatość, do której z boku przyczepia się żebr, chrząstka żebra drugiego. Powyżej chrząstki żebra drugiego mamy przestrzeń pierwszą międzyżebrową, poniżej jest druga przestrzeń międzyżebrowa. I może, możemy w ten sposób policzyć sobie trzecia, czwarta, piąta, szósta i siódma. Tak? U mężczyzn najczęściej brodawka znajduje się w czwartej przestrzeni międzyżebrowej. I tutaj pacjent ma generalnie troszkę niżej położone brodawki, ale przy takim położeniu ręki w górę ta brodawka wypada nam w czwartej przestrzeni międzyżebrowej. Tak? Czyli sprawdzamy sobie wyniosłość, drugie żebro, pierwsza, druga przestrzeń, trzecia, czwarta tutaj jest. Tak? Te przestrzenie zakręcają do góry, tak? One nie są proste, tylko układają się w taki sko- takie skosy i to jest bardzo ważne. Tak? Czyli znowu poszukujemy sobie jeszcze raz wyniosłości. Pierwsza przestrzeń, druga, trzecia i czwarta. Tak? My potrzebujemy piątą przestrzeń międzyżebrową, ponieważ w tej przestrzeni będzie nasz punkt śledziona siedemnaście. I teraz znajduje się na klatce piersiowej, punkty śledzione znajdują się sześć cunów oddalone od linii pośrodkowej ciała. Na brzuchu to było cztery cuny, ale w momencie, kiedy wchodzimy już na przestrzenie międzyżebrowe, utrzymujemy odległość sześciu cunów. Teraz jak wyznaczyć te sześć cunów? Mamy obojczyk.
I linia środkowo-obojczykowa jest zgodna z linią sutków. Przy różnych jakby ułożeniach ta linia sutków może być dalej lub bliżej, dlatego warto sobie ten obojczyk popatrzeć. I znowuż pamiętamy, że nie idziemy prosto jak, jak linia środkowa ciała, tylko że klatka nam się rozszerza. Więc lekko ta linia będzie robiła taki łuk. I teraz tu mamy cztery cuny, tak jak mamy brodawkę, i dokładamy kolejne dwa cuny w bok, ale pamiętamy, że zakręca nam ta przestrzeń międzyżebrowa, tak? Czyli nie idziemy w bok, bo byśmy przeszli do kolejnej przestrzeni, tylko podążamy wzdłuż rowka tutaj tej e, utworzonego przez dwa żebra, tak? Jesteśmy w piątej przestrzeni międzyżebrowej i tu dwa cuny za linią pośrodkow-, za linią środkowo-obojczykową i linią brodawek znajduje się punkt śledziona siedemnaście, tak? I stąd już idzie troszkę łatwiej. Mamy wyznaczoną przestrzeń. Kolejny punkt jest w kolejnej przestrzeni. Na tej samej linii znowu sześć cunów od linii pośrodkowej, przestrzeń czwarta międzyżebrowa. To jest punkt śledziona osiemnaście. Śledziona dziewiętnaście, kolejny punkt będzie znowuż jedną przestrzeń międzyżebrową wyżej. Pamiętamy, że cały czas trzymamy się na przestrzeni, na naszej jakby odległości sześciu cunów w bok. I idziemy kolejny, kolejną przestrzeń do góry. Że poproszę teraz, żebyśmy rękę dali niżej, będzie nam łatwiej pokazywać. Tak, czyli jesteśmy śledziona osiemnaście, było tak, było siedemnaście, osiemnaście, to jest śledziona dziewiętnaście punkt, tak? Śledziona dwadzieścia, po, po, jakby utrzymujemy cały czas tą samą odległość sześciu cunów, idziemy tylko kolejną przestrzeń do góry. Jesteśmy już w drugiej przestrzeni, tak? Bo mieliśmy siedemnastka piąta przestrzeń, osiemnasta czwarta, dziewiętnasta trzecia i dwudziestka druga przestrzeń międzyżebrowa. Dla przypomnienia, w tej samej odległości w pierwszej przestrzeni międzyżebrowej mamy punkt płuc, tak? Płuco jeden. Kolejny punkt wyżej będzie punkt płuco dwa. Także płuco jeden jest bezpośrednio powyżej punktu śledziona dwadzieścia. Te wszystkie punkty są na jednej linii sześciu cunów od linii pośrodkowej ciała.
I ostatni punkt meridianu śledziony, śledziona dwadzieścia jeden, wielkie luo śledzione, znajduje się na bocznej e, części klatki piersiowej, w przestrzeni siódmej międzyżebrowej. Ale niektóre źródła podają, że szóstej. Zaraz będziemy sprawdzać, w jakiej ta odległości u naszego pacjenta jest, bo jakby decydującym będzie palpacja tego punktu. I punkt, który jest bardziej tkliwy, uważany jest za punkt, e, w którym znajduje się śledziona dwadzieścia jeden. Siódmą przestrzeń międzyżebrową u naszego pacjenta mamy tutaj. Wyznaczamy są albo od góry, albo od dołu. Już wcześniej ustaliliśmy, że pacjent ma siódmą przestrzeń międzyżebrową tutaj i podążamy, co jest bardzo ważne, pilnując, znowuż w takim łuku, pilnując głębień między żebrami, tak? Musimy dojść do linii środkowej pachy, tak? Więc wyznaczamy sobie linię środkową pachy. Powinniśmy być już na tej odległości. Jesteśmy <clears throat> w przestrzeni siódmej międzyżebrowej na linii pachy. Sprawdzamy również przestrzeń szóstą międzyżebrową i pytamy się naszego pacjenta, który punkt jest bardziej tkliwy, uciskając. Czy ten, czy ten. Czy szósta przestrzeń międzyżebrowa jest bardziej tkliwa?
Mhm, tak.
To tak. E, prawdopodobnie ta różnica wzięła się z tego, że pierwotnie podania chińskie, tutaj teksty chińskie pokazują siódmą przestrzeń jako miejsce lokalizacji dwudziestego pierwszego punktu meridianu śledziony. Natomiast były to jakby przestrzenie i odległości w, dostosowane do chińskich pacjentów. A Chińczycy są z reguły niżsi. Kiedy jakby pacjenci europejscy, wyżsi pacjenci zaczęli, zaczęto wyznaczać na nich ten, ten punkt, okazywało się, że częściej znajduje się on w tej przestrzeni szóstej, tak? Bo jakby ta odległość jest, jest większa, dlatego jakby stąd te różnice się biorą. Także do egzaminu pamiętajcie, żeby obie te lokalizacje, Deadman podaje bardziej siódmą przestrzeń, natomiast też jest zaznaczone, że ta szósta przestrzeń może być właśnie z wyżej wymienionego względu. I to ostatni punkt z meridianu śledziony.